Dzień dobry. Ostatnio biegałem po polu z dynią Racer Premium, także dzisiaj odcinek dla wszystkich producentów, którzy szukają dyni Halloween, ale dużej, zdecydowanie dużej. To, co Państwo tutaj widzicie, dynia Renegade. Renegade niektórzy mówią. Dynia zdecydowanie duża. 8 kg na lekko. W mojej ocenie z tych największych dyń jedna z bardziej dekoracyjnych. Tutaj, jak widać, ona już jest przygotowana do zbioru i zaraz robimy wymarsz z pola. Ładny owoc, trwały ogon, ładne pożebrowanie i ładna, gładka taka świecąca się skórka. Cieszy oko. A to jest dynia, która ma cieszyć oko. Renegade, proszę szukać, to jest absolutna nowość. W tym roku pilotażowo w kilku gospodarstwach. Będzie z tego coś fajnego. Dzięki.